We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.
Oświaty i Spraw Socjalnych. Jest mi niezmiernie miło, jestem ogromnie zaszczycona, że przyjęliście nasze zaproszenie, aby wspólnie z naszymi dziećmi przeżywać ten wyjątkowy czas świąt Wielkiej Nocy.
Ale jest jedna droga jedyna, droga krzyżowa Boskiego Syna. Szedł nią Pan Jezus, szedł ciągle wzwyż, raniąc swe nogi, dźwigał swój krzyż. Była to droga miłości, cierpienia, za nasze grzechy wynagrodzenia. Droga najdalsza ze wszystkich dróg, wybrał ją Jezus, człowiek i Bóg.
Powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich, powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg. Powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich.
W wielkim bólu i cierpieniu na krzyżu umarł dobry Pan Jezus. Dlaczego? Bo kocha nas ludzi, On umarł, by niebo nam otworzyć. Grób Jego ogromnym kamieniem zastawili, a przy nim strażę postawili.
By się nikt ciała Chrystusa zabrać nie odważył. Zawsze drzwi do nieba drzwi dla mnie otwarte są. Za te krzyż i twoje łzy, zawsze one prawda tkwi. Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogę, którą szedłeś Ty. Jezu, dziękuję Ci.
Powoli mija noc, noc niezwykła, noc, która odmieni wyobrażenie o życiu i śmierci.
Jezusa nie było. Bajesz, bajesz, mój drogi, bardzo śmieszne te trwogi. Jezus leży w tej skale, wszech czuwamy, wytrwale.
Tak to prawda, mój bracie, już wy rację macie, ale to się nie chwali, żeśmy trochę drzemali.
O, strach niepotrzebny w twej duszy, tego kamienia nikt nie poruszy. Ja jeszcze się trochę położę, lecz ty pilnuj, nie śpij, broń Boże.
Kto nam odsunie kamień? On jest taki ciężki. Pana nie ma? Zabrali? Gdzie jest? Chusty leżą zwinięte.
Zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak mówił: Syn Człowieczy musi być wydany. Śmierć pokonał, jak powiedział, uwierz proszę. On przy tobie zmartwychwstały stoi tu.
Czemu płaczesz? Kogo szukasz? Zabrali mojego Pana. Jeśli ty go przeniosłeś, powiedz, gdzie go położyłeś? Mario? Nauczycielu! Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca.
Już się nie smućmy, pobożna Maryje. Idźmy apostołom powiedzieć: Pan żyje! Chrystus zmartwychwstał! Widziałam Pana! Pan żyje!
To niemożliwe. Pójdźmy i zobaczmy. Pan żyje!
Wierzymy, bracia! Pan żyje!
Nie uwierzę, jak nie zobaczę ran Jego.
Za Twe dzieła będę Ci śpiewał z całej siły.
Raduje się dusza na wielbi Pana swego, będę Ci śpiewał z całej siły. Sławić Cię będę za Twe dzieła, będę Ci śpiewał z całej siły. Błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, moc Jego ramienia nad swym ludem Pan. I ostatni raz najszybciej. Raduje się dusza na wielbi Pana swego, będę Ci śpiewał z całej siły. Sławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, moc Jego ramienia nad swym ludem Pan. Błogosławić będę.
Zmartwychwstał Pan świata, nie zasępiaj smutkiem duszy dnia tak wesołego. I otuchę, i nadzieję wpuść do serca swego. Nie martw się, miłe dziecię, dzwon dzisiaj wyzwania, że nadejdzie dla nas wszystkich chwila zmartwychwstania. Dziś radosny okrzyk z piersi bije, weselmy się, Pan Jezus żyje. Ktoś puka cicho do drzwi, z nowiną śpieszy Wielkanoc. Witają dzwony te dni, świąteczne dni zmartwychwstania. Zbawienie przynosi dziś Pan, zmartwychwstał dla ludzi i świata. Miłości przesłanie nam dał, dziś każdy dla wszystkich jest bratem.
Niech zmartwychwstały Chrystus umocni waszą wiarę, nadzieję i miłość, abyście potrafili codziennym życiem głosić tę prawdę. Chrystus zmartwychwstał i żyje!
Niech te święta wielkanocne będą dla was czasem spędzonym wśród ludzi, wam bliskich i życzliwych.
Chrystus воскрес, Chrystus воскрес, to той, хто любить нас, дарує нам життя нове, достойне похвали, і в серці кожного живе, щоб вічно ми жили.
Będziemy klaskać orkiestrę, kiedy nasz Pan stanie z nami twarzą w twarz, spotkamy się w Nowym Jeruzalemie.
Jeszcze tradycją naszego przedszkola jest, że po tej pięknej uroczystości spożywamy taki uroczysty obiad
Przeżywał nie tylko nawet występ tych dzieci, ale tę tajemnicę, która zaczyna się właśnie w Wielki Czwartek przy ostatniej wieczerzy. Potem idzie krzyż, grób i znowu wracamy do wieczerzy, ale już tutaj witamy zmartwychwstałego Pana. Dziękujemy jeszcze raz z całego serca, żeby już nie przedłużać. Przechodzę do poświęcenia. Byśmy mogli się radować udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Dobrze, teraz poświęcimy. Piękne koszyczki.
nocy. Dziękuję Paniom bardzo. Proszę pozostać tutaj na środku, bo zrobimy sobie zdjęcie. Ja pragnę jeszcze zaprosić Pana burmistrza.
Z taką satysfakcją mogę powiedzieć, że po raz, nie będę liczył niektóry, 10, może 11, i przedszkole, właśnie to przedszkole samorządowe numer 1, tylko mnie źle nie zrozumcie, przyzwyczaiło nas do tego, że właśnie te wszystkie czy misteria, czy bożonarodzeniowe spektakle są na najwyższym poziomie i myślę, że pani dyrektor Maria Piasecka, która jest dzisiaj, potwierdzi, że zostawiła pani wysoko postawioną poprzeczkę, ale ta poprzeczka jest co najmniej na tym samym poziomie, jeśli nie wyżej. Coś czuję, że jeszcze będzie chciała Basia Krasny coś powiedzieć.
Szczególnie pozdrawiam Państwa rodziców, bo to Wasze cudy tutaj siedzą. To dzięki Wam te cuda dzieją się tutaj przed nami. Pozdrawiam w imieniu pani dyrektor Moniki Żur. Myślę, że nie muszę życzyć wesołych świąt, bo z tą radością wszyscy dzisiaj stąd wyjdziemy. Mały prezent od zajączka na ręce pani Marzenki.
A w imieniu Rady Rodziców chciałabym wszystkim życzyć zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego, spędzonych w gronie rodzinnym i błogosławieństwa Bożego.
Życzę Państwu wielu łask Bożych od zmartwychwstałego Jezusa, a Wam, dzieci, wielu prezentów od wielkanocnego zajączka. Dziękuję jeszcze raz bardzo i zapraszam Państwa do pamiątkowego zdjęcia.
Tak, naprawdę? No to super.